Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem Gabor i zapraszam do oglądania następnych przygód z Gwiezdnych Wojen, ze Star Wars Battlefront dwa. Wszystkie linki, które możesz sprawdzić, znajdują się w opisie, tam jest kanał Kamila, także inne linki związane z moją działalnością, między innymi serwer Discord Galaktyczna Kantyna, na którą już teraz cieplutko Cię zapraszam. No i co? Miłego oglądania. Co? Nowa mapka, okej, let's go, lecimy na D'QAR.
Okay, let's go.
Okej, let's go.
Dobra.
Atakować ten szmelc, który nazywają systemami obronnymi,
Kurde, chwila, chwila z-
Mamy
nim
jakby no,
atakować.
uda im się to włączyć.
przypomnienie sterowania.
Dobra.
E,
Ich obrona słabnie. Atakować dalej!
kurde, akurat ja jestem za daleko.
Aha, musimy eskortować sojusznicy bombowce, dobra, git. Dobra, dobra, musimy eskortować sojusznicy bombowce po prostu.
Okej. Uszkodził mnie. No nic.
Oj, dostałem.
Mm, Ja próbuję strącić gościa, który mnie... Ale chyba... Aha, dobra, strącił mnie. Ajajaj.
Dobra, musimy zniszczyć generator pola.
Mhm. Kurde, ale daleko strasznie le- respi od tego.
Dobra, leży jeden. O, dostaję, dostaję, potrzebuję... Kurde, dostałem z pleców.
No, ja próbuję ogarnąć.
Generatory pola są niestabilne. Strzelać w ich słabe punkty.
Generatory pola, generatory pola teraz.
Mhm. Kurde, ale ja mam problem, żeby... A. <laughs>
Sterowanie ledwie reaguje.
Dobrze się zaczyna. Ani jednego fraga jeszcze nie mam.
Efekt grawitacyjny generatorów pola wydaje się przewidywalny. Może nawet przydatny?
O kurwa. A, bo to jest, bo to jest w ogóle w środku, stary. Te generatory pola są w środku.
Tak? O kurde.
Tak. Trzeba będzie się trochę namęczyć. A nie, to trzeba bardziej te bombowce broni, wiesz?
No.
Dalej.
Mhm. A spoko, bo jakby... Dobra.
Ojej.
O nie. <laughs> Przyspieszyło, nie wycelowałem.
Dobra, gdzie są jeszcze? A tam, a tu są, dobra.
Bardziej trzeba tych bombowców broni, co nie?
Ta.
Dostał jeden, maloła.
Nasza eskadra szturmowa jest na miejscu.
No ja próbuję stagować tutaj, ale nie wiem, czy mi się uda.
Eskortować ją podczas nalotu.
No i znowu maloła, kurwa.
Dobra, ja po, spróbuję wlecieć tam do środka.
Jeden maloła.
Dobra.
Soku Millennium.
Dobra, rozwaliłem się. Ale obiłem trochę. Dobra, let's go. Kurde, że jeszcze ani jednego fraga nie zrobiłem?
Doskonałe postępy. Ich ochrona ciągnie ostatkiem sił.
Kurwa. Ale dobra, ten Soku Millennium, ten statek bossa jest mocno bity.
Tak.
A te pole są takie dzi...
Mhm. O, dojechał mnie, kurde, ale dobrze, dobrze jak se radzą oni. No nic.
Jest, leży, leży, brawo Kamil. Let's go, dobra współpraca.
Mhm.
Bo, ty dostałeś fraga, tak?
S.
Czy ty, czy...
Tak, tak. To chyba, chyba dostałem.
Namierzam na Mam ra...
Chyba dostałem.
Namierzam gościa.
Jestem na lowku.
Naczelny wódz się o tym dowie.
Nie mam jednego gościa na sobie, ale...
Na hita jestem, ale może udało, dobra, udało mi się.
Kurwa, nie, nie, nie widzę cię, nie widzę cię.
Dobra, udało mi się ten naprawić.
Wszystkie generatory pola zostały unieszkodliwione. Zmniejszyć liczbę myśliwców ruchu oporu.
Kurde, a. Ale znowu jestem na lowku. Ojej.
Jeden maloła. Nie, maloła jeden, kurde.
Kurde, znowu mi.
Nie, też mnie goni, też mnie goni.
Mm. Dojechał mnie.
Pole niszczyciela bunkrów zostało wyłączone.
Rakieta poszła, kurde.
Zniszczyć go!
Dobra, jest.
Już!
Odrodzenie mają.
Dobra, teraz trzeba te bunkry rozwalić, nie mamy czasu.
Kurde, poza zasięgiem. A już to.
Atakuj silniki, dobra.
Dobra, S. Aha. <laughs> Frag za frag, okej.
Kurde, poza zasięgiem tam zanim dolecę, to...
No kurde, no. Nie chcę... No. Dobra, jest git. Patrz, ile stracili już. Dobra, jest git.
Jest, nie wiem, czy to jest...
Twoja wola jest.
O.
Nice, nice, dobrze idzie, dobrze idzie.
No ja zginąłem niestety.
Oj, rozbiłem się. Kurde, poczekaj, musimy to rozwalić. Ojej, patrz, nie... Możemy nie zdążyć, patrz. Ojej.
Nie wiem, czy to jest w środku też?
Leży, leży jeden. Nie, nie, to są tylko statki.
Okej.
Oj, kurwa. Nie, nie zdążymy? Zdążymy, musimy zdążyć.
Kurde, się zdjął mnie, no.
Na, sty, na, na, sty, na styku będzie, kurwa, na styku będzie.
Mhm.
Damy radę?
No nie wiem, czy damy radę. Ja nie wiem, czy do, zdążę dolecieć. Po, na razie poza zasięgiem jestem, a nie wiem, czy mi się uda jakby dojść.
Dobra, maloła już strasznie. dziesięć procent, dobrze, jeszcze jeden.
Najwyższy porządek zatriumfuje.
Kurde, ej, no nie.
pięć procent, Kamil, pięć procent, dawaj.
Padłem, padłem. Rozwalił mnie ten.
cztery.
Dwa. Zdążymy?
Ich zagłada jest nieunikniona.
Zero.
Niszczyciele bunkrów unicestwione. Ruch oporu sądzi, że powstrzyma nas kilkoma
A.
Okej.
myśliwcami.
Musimy teraz, musimy teraz zrobić czterdzieści fragów.
Pokażcie, jak się myli. Niszczyć wszystkie statki wroga.
Musimy teraz czterdzieści dwa i pół minuty rozwalić czterdziestu wrogów. Dobra, lecimy. Na nich, jedziemy. Patrz jak schodzą, patrz jak szybko schodzą.
Kurde, ale...
Dobrze idzie, Kamilo.
No, ja go nie... W kółko, gość w kółko lata.
Dobra, nice. Nice, mam asystę.
Nie, niestety nie.
Kolejna asysta. Milenium, soku, Milenium, dawaj.
Trwa to już za długo. Zniszczyć ich myśliwce.
Kurde. Z... No, niestety.
Malowa jeden.
Dobra, zre- zrespiłem. Czterech jeszcze, no to...
Dobra, leży kolejna asysta, nice dwa. Końcówka, końcówka, ostatni, brawo, mamy to. Let's go, let's go.
Okej. Okay.
Zajebista bitwa, stary.
No mi trochę słabo poszło, ale...
Stoi otworem. Wroga baza zmieni się w proch.
Znaczy... Uuu, lala. Fajna cutscenka.
Mhm.
No i co, najwyższy porządek wygrał. Mamy kolejne zwycięstwo do kolejnego odcinka, także... Dzięki za oglądanie tego odcinka i widzimy się za tydzień albo w niedzielę na The Division. Trzymajcie się.
See ya.
Cześć, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli podobał Ci się film, zostaw suba, łapkę, komentarz po więcej materiałów z Gwiezdnych Wojen i z naszego duetu z Battlefrontem. Też sprawdź linki w opisie. Tam są wszystkie inne moje social media, a także Discordy i co, widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!